Dzień dobry, witajcie kochani. Dzisiaj mam dla Was czytanie z cyklu Wybierz kartę, wybierz obiekt, a tematem tego czytania będzie co powinienem, co powinnam teraz usłyszeć. Czytanie jest bezterminowe, czyli kiedykolwiek to czytanie obejrzycie, powinno z Wami rezonować choć trochę. Będę używać talii Tarot The Old Path i The Wandering Star i już pokazuję obiekty, żeby nie przedłużać. Wybierz obiekt. Będą to dzisiaj kwiaty. To jest numer 1, obiekt numer 1, obiekt numer 2 i obiekt numer 3. Mam nadzieję, że już wybraliście i zaczynam od obiektu numer 1. I to jest ta lilia. Lilia. Ok. Popatrzmy, co my tu mamy. Ok, kochani. Macie tutaj też kartę z wyroczni drzew. Jest to Cherry i jest to bardzo piękna karta, która mówi o radości życia i o, no, spij soki ze swojego życia, że tak powiem, tak, czyli tak jakbyś pił wiśniowy sok, tak, albo jadł ciasto wiśniowe, albo możemy też to odnieść do wisienki na torcie, czyli masz to, co chciałeś, albo i więcej, bo wisienka na torcie to już jest takie, prawda, kropka nad i. Ta karta mówi o radości życia, o tym, że możemy wreszcie cieszyć się tym, co mamy. I powinieneś usłyszeć w tej chwili, że jest to dobra pora na to. Niezależnie od tego, co dzieje się na świecie i jakie niepokoje nami targają, czy prawda, ogólnie zbiorowością ludzką, niezależnie od tego, jakie niepokoje są w tej chwili na świecie, w twoim osobistym cyklu karmicznym, w twoim osobistym życiu, to jest ten moment, aby cieszyć się życiem, aby właśnie spijać te soki, tak? Aby dać sobie do tego prawo. Bo pewien etap się dobiega końca i karta świata mówi o tym, że możesz podsumować swoje życie i możesz, tak jak widzicie, dwie postaci, podobne zresztą do siebie na tych kartach, one są nagie. To znaczy, że jesteś autentyczny w tym momencie i możesz spojrzeć na siebie z pełną jakby akceptacją. Spójrz na siebie z pełną akceptacją, doceń drogę, jaką przeszłaś, przeszedłeś I zacznij cieszyć się życiem i spokojnie zacznij planować albo wyobrażać sobie nowy etap życia, bo on będzie już niedługo, jakby zacznie ci się klarować, tak? I tutaj jest bardzo ciekawa ta druga karta, siódemka buław, która mówi o tym, że zostałeś tak ukształtowany, wychowany, albo też jest to karmiczne, że większość swojego życia czułeś, że musisz coś komuś udowodnić. Musisz udowodnić, że jesteś zdolny, musisz udowodnić, że jesteś przedsiębiorczy, musisz udowodnić, że jesteś silny, że dajesz radę, że jesteś asertywny, tak? Różne rzeczy musiałeś udowadniać. Natomiast teraz już, widzicie, ta postać na tej karcie zwykle jest bardzo jakby spięta. Ona jest czujna, spięta, musi napinać mięśnie, żeby właśnie odeprzeć ewentualne ataki. I chodzi o to, żebyś już od tej energii odszedł. To już jest niepotrzebne. Już udowodniłeś to, co miałeś udowodnić, ludzie ciebie doceniają i szanują, nawet jeśli tego ci nie mówią. Ta siła jest widoczna wszem i wobec. Twoja siła. I teraz nie ładuj już energii w to, żeby coś komuś udowodnić. Po prostu odpuść to. Bądź sobą, radosnym, spełnionym, planującym swój kolejny etap życia, a przede wszystkim właśnie korzystaj z tego życia, kosztuj to życie. I tutaj kolejne karty mówią o tym, to jest ogromna stabilizacja. I cesarz, i dziesiątka monet osobno mówią o stabilizacji, o tym, że jesteś w dobrym momencie życia, kiedy twoje życie się stabilizuje, ukorzenia i dopięłaś swego, dopiąłeś swego, nawet jeśli jeszcze tego może nie widzisz, nie doceniasz. To jest to moment życia, kiedy dopięłaś swego i nie musisz niczego już udowadniać. Możesz się oprzeć na sobie, na swoich doświadczeniach, również na materii. Tutaj jest bardzo dobra prognoza dla spraw materialnych, nawet jeśli tak to w tej chwili nie wygląda. Albo jeśli nie czujesz, że to jest ten moment, to karty mówią, tak, to jest ten moment pogłębionej stabilizacji twojego życia, kiedy możesz cieszyć się tym życiem i spijać jego owoce. I co jest ważne, żeby jeszcze usłyszeć? Kolejny etap życia będziesz planować już nie po to, aby cokolwiek komuś udowadniać, ale po to, żeby po prostu pokazać światu, kim ty naprawdę jesteś. Ale bez tego napięcia, bez takiego też pośpiechu, że ja muszę, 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 wiecie, szybko coś zrobić. To są bardzo dobre karty, bardzo sprzyjające. Dziękuję. I teraz weźmy opcję numer 2. Mamy tutaj różę. I co ta róża chciałaby nam powiedzieć tym, którzy wybrali tę opcję numer 2? Ok, popatrzmy, kochani. Mamy tutaj również brzozę.
Okej. Może tak sobie je położę, będzie nam łatwiej tutaj ten kadr osiągnąć, kiedy tak sobie to wszystko rozłożę. Ok. Zatem różo. Różo. Mamy tutaj też kartę brzozy i ona jest oznaczona numerem 0, czyli jest to boska interwencja, boski czas, boska interwencja. I to jest bardzo ważne, abyś to wiedział, abyś to usłyszał, że jest to boska interwencja. Cokolwiek teraz się dzieje, co jest trudne dla ciebie, przytłaczające, trudne. Wiedz o tym, że dzieje się to w kooperacji z górą, w kooperacji z Bogiem, w kooperacji z siłą wyższą. I jakby to powiedzieć, wiecie, to jest takie przesilenie w kryzysie, tutaj się pokazuje, tak? Czyli człowiek zanim wyzdrowieje, nie wiem, czy o tym wiecie, to jest ten właśnie taki najtrudniejszy moment, przychodzi tuż przed wyzdrowieniem, że tak powiem, tak? Czyli jeśli opadasz z sił, jeśli jesteś załamany, jeśli uważasz, że coś się nie udaje, to wiedz o tym, że to jest ostatni, że tak powiem, ten moment przesilenia. I za chwilę, za chwilę wkraczasz w nowe. To jest karta z numerem 0. Nowe życie, jutrzenka nowego, coś pięknego, coś bardzo świeżego przychodzi do twojego życia. I tutaj jest również odwrócony as mieczy, który może nam mówić o tym, że ty nie jesteś teraz w takim jakby osłabieniu, może fizycznym, może mentalnym. W tym osłabieniu, zmęczeniu nie jesteś w stanie teraz dobrze tego ocenić, co się dzieje. Dla ciebie może się dziać, w twoim mniemaniu może się dziać źle, tak? Możesz nie widzieć nadziei. Natomiast karta asa mieczy odwrócona mówi, po pierwsze, nie oceniaj jeszcze tej sytuacji i nie oceniaj jej przesadnie negatywnie, a po drugie, nie podejmuj żadnej decyzji w tej chwili. Nie podejmuj kluczowych jakichś decyzji. Nie. Poczekaj z tym do wiosny. Tutaj jest dwójka buław, która mówi o tym, że otrzymasz wsparcie w tej swojej nowej drodze życia, bo tutaj <clears throat> to wygląda na nową drogę życia, na odbicie się z dna, na podniesienie się z czegoś. I tutaj dwójka buław mówi, otrzymasz wsparcie z dwóch stron. I nie decyduj zbyt szybko w tej chwili o swoim życiu. Po prostu daj sobie czas, odpocznij, poczekaj na to wsparcie i poczekaj, aż twoje siły witalne wrócą do normy. I rozpoczniesz bardzo piękny, bardzo zaskakujący nowy etap życia. Ale jeszcze nie teraz, około wiosny. Dziękuję. I teraz będziemy patrzeć na opcję numer 3. Już chwileczkę.
Ok, tu sobie to wszystko poprzesuwam i mamy teraz opcję numer 3, kochani. Ok. To jest bodajże peonia, moi drodzy. Jeśli chcielibyście wiedzieć, jaki kwiat wybraliście. Do kompletu mamy tutaj drzewo oliwne. Piękne drzewo oliwne. I tak naprawdę ta talia mówi o duchach drzew. Jest również bardzo piękna i bardzo inna niż wszystkie talie. I co wy tutaj wybraliście, kochani? Co powinniście usłyszeć? Popatrzmy. Co powinniście usłyszeć w tym momencie? Kochani, przesłanie od drzewa oliwnego jest dosyć, no powiedziałabym, mocne. Mocne jest to przesłanie. I jakże mocno koresponduje z sytuacją, którą mamy teraz w Polsce. Ale to jest jakby absolutnie czytanie, nie ma nic wspólnego z polityką, natomiast no, trudno jest tego nie odnieść. Przesłania z tej karty do tego również, co się dzieje w Polsce obecnie, na polsko-białoruskiej granicy. Karta mówi o tym, że każdy rodzaj konfliktu, każdy rodzaj wojny jest przegrany. Każdy, kto bierze udział w wojnie, przegrywa. I moment, kiedy rozpoczynamy wojnę z naszej inicjatywy, to już jest moment, kiedy przegraliśmy. Posłuchajcie tego uważnie. To jest przesłanie dla waszego życia. I karty również o tym mówią, te tarota. Mówią o tym, że jesteście w nastroju dosyć bojowym w tym momencie i, moi drodzy, dziewiątka buław mówi o tym, że stoicie na posterunku, jesteście też zmęczeni, ale jesteście pewni swojego i chcecie wytrwać na tej pozycji. Jesteście bardzo stanowczy w jakiejś sprawie, wiecie o tym, że macie rację, nie poddajecie się od dłuższego czasu w jakiejś sprawie, bronicie czegoś bardzo zajadle i macie, że tak powiem, bojowe nastroje. Zobaczcie, obie te postaci, Paź Mieczy i Król Mieczy, wspierają się na mieczu, czyli na rozumie, tak? Ale jest to rozum, jest to racjonalne myślenie, ale jest tutaj, wiecie, taka nieprzejednaność w tym. Zobaczcie na minę tego króla. On się zastanawia nad tym, czy udowodnić, że ma rację, czy zrobić właśnie ten pierwszy krok. I tutaj karty, pierwszy krok, żeby coś udowodnić. I też może być to odniesienie do tej wojny, tak? Pierwszy krok, no, do konfliktu. Bo wiecie, że macie rację i wiecie, że możecie wygrać ten spór czy konflikt. Natomiast karty mówią, poczekaj, nie rób tego.
Nie rób tego, bo jeśli to zrobisz, cała wina spadnie na ciebie później i poniesiesz konsekwencje tego, co się stanie. Pozostań z tą swoją wiedzą, pozostań z wiedzą, bo masz dużą wiedzę na ten temat. Co jest nie tak, jakie są nieprawidłowości, co nie gra, tak? Natomiast nie wszczynaj wojny z tego powodu. Po prostu zostań na swojej pozycji i obserwuj. Nie daj się też sprowokować. Tutaj mamy karty, które mówią: stój, czekaj, obserwuj bacznie. I będziesz wygranym w tej sytuacji, ale nie zaczynaj konfliktu. To jest przekaz dla trójki. I to wszystko. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Do następnego razu. Pa, pa.